W trakcie naszego kursu pokazaliśmy, jak przygotować różnego rodzaju zadania. Teraz spróbujemy je rozwiązać jako zwykły uczestnik kursu. O rozwiązywaniu quizu mówiliśmy już w rozdziale poprzednim, ale jak pamiętamy, stworzyliśmy także zadania, które polegają na przesyłaniu pliku oraz na wprowadzaniu tekstu do formularza. Zanim przystąpimy do pracy, wprowadźmy drobną zmianę do strony naszego kursu. Upewnijmy się, że wciąż jesteśmy zalogowani na konto Strefa Kursów i najpierw aktywujmy tryb edycji. Teraz przewiniemy na dół, rozwiniemy tą listę i dodamy nowy blok o nazwie Aktywności. Poczekajmy chwilkę na przeładowanie strony. Tutaj powinien się pojawić nowy blok, złapiemy go i umieścimy w kolumnie po stronie prawej, może troszkę wyżej. Jak sama nazwa wskazuje, ten blok zawiera listę aktywności powiązanych z tym bieżącym kursem. Nas interesuje lista zadań, czyli klikniemy na przedostatnim odnośniku. Na chwilę obecną mamy do dyspozycji dwa zadania. Z tym, że chcemy je rozwiązać jako zwykły uczestnik kursu, czyli po prostu będziemy musieli wylogować się z bieżącego konta Strefa Kursów. Od razu przejdziemy do formularza logowania i na przykład skorzystamy z użytkownika drugiego, czyli user z dwójką na końcu i oczywiście takie samo hasło. Po zalogowaniu musimy przejść ponownie do strony kursu, ponownie odnajdujemy blok aktywności i ponownie klikamy na odnośniku zadania. Wyraźnie widać, że nie wykonaliśmy jeszcze żadnego z tych dwóch zadań. Pierwsze z nich to projekt strony internetowej. Kliknijmy teraz na tym odnośniku. Po chwili pojawi się strona z podstawowymi informacjami na temat zadania. Korzystając z formularza, musimy przesłać odnośnik do naszego projektu strony internetowej. Spróbujmy więc teraz to zadanie wykonać. Klikniemy na tym przycisku Dodaj zadanie. Rzeczywiście pojawiło się pole tekstowe, do którego możemy wprowadzić odpowiedź. Na przykład http dwukropek, podwójny ukośnik i strefa kursów. To będzie nasza odpowiedź, projekt naszej strony. Teraz klikniemy na przycisku Zapisz zmiany pod formularzem, aby naszą odpowiedź zatwierdzić. Powrócimy w ten sposób do strony zadania. Czyli wiemy już, jak rozwiązywać takie zadanie, które polega na wprowadzaniu tekstu. Wyraźnie widać, że zostało ono przesłane, ale nie zostało jeszcze ocenione. Tym tematem zajmiemy się nieco później. To może teraz powróćmy do strony naszego kursu, czyli wybierzemy odnośnik HTML5, jeszcze raz przejdziemy do panelu aktywności i ponownie wybierzemy listę dostępnych zadań. Pierwsze zostało przesłane do oceny, to teraz zajmijmy się zadaniem numer 2, czyli prezentacją. To zadanie polega oczywiście na przesłaniu pliku i musi być to prezentacja w formacie PDF.
Dlatego klikniemy teraz na przycisku Dodaj zadanie. Pojawiło się standardowe, dobrze nam już znane okno przesyłania plików. Na moment może przejdziemy do katalogu z materiałami dołączonymi do kursu. Wybierzemy z niego podkatalog o nazwie kursy. Mamy tutaj taki bardzo prosty plik prezentacja PDF. Teraz go po prostu złapiemy i przeciągniemy do okna przesyłania plików. A skoro plik został przesłany, to teraz musimy wszystko zatwierdzić, czyli klikamy na przycisku Zapisz zmiany. Zostaniemy przekierowani ponownie do strony z naszym zadaniem. Warto zauważyć, że takie zadanie możemy w dowolnym momencie edytować. Czyli po kliknięciu na tym przycisku możemy powrócić do naszego pliku i na przykład możemy go usunąć, a potem przesłać ponownie. Z tym, że taka możliwość uzależniona jest od ustawień zadania zdefiniowanych przez osobę prowadzącą kurs. Na koniec może przejdziemy ponownie do strony z naszym kursem i jeszcze raz wybierzemy odnośnik zadania. Po załadowaniu listy wyraźnie widać, że przesłaliśmy obydwa rozwiązania, czyli teraz pozostaje nam ocenienie tych zadań, ale tym zajmiemy się już w odrębnym rozdziale.